Hejka widzowie, gramy
Zatrute czekoladki.
W tym przypadku, bo mamy tylko czekoladki, w domu nie mamy żadnych tych, więc teraz wybieram zatrutą czekoladkę, ale nie patrzysz.
Zaraz.
No nie musi być tak. Ten tu. Teraz ten.
Okej. To ja wybieram tego.
Tego? A, ale nie, czekaj, teraz wybieraj, bo do tego dopiero.
Co? Aha, okej. Lena.
No. Już?
Nie. Jest!
Już? Dobra.
No.
Wybieram tego.
Nie, zatruty.
Co? Nie, a, no, teraz ty.
Ten.
Nie, zatruty. Ten?
Nie zatruty.
Dobra. No, dawaj.
Ten.
Co?
Ten.
Dobra.
Nie zatruty?
Nie jest. Ten.
Nie zatruty. Jaki ty masz szczęście. Ale teraz to nie będę. No to ja wybieram ten.
Nie zatruty.
Nie, nie zatruty. Jest zatruty?
Ten. Nie. Ten.
Nie zatruty.
Dawaj.
Ten.
Nie zatruty.
To wybieraj.
Ten.
Nie zatruty. Czekaj.
Wybieraj.
Ten.
Co?
Ten.
Nie zatruty.
Kurwa.
Ja wybiorę ten.
Nie zatruty.
Teraz ty. Nie zatruty.
O nie.
Ten.
Nie zatruty.
Teraz ty.
Ten.
Nie zatruty. Ten.
Nie zatruty.
No dawaj.
Ten.
Zatruty.
No nie.
<laughs> Wygrana! Pa widzowie! No.
Bebe!